W pierwszej zakrystii Kościoła Trójcy Świętej Ojców Dominikanów w Krakowie. Tu są bardzo ładnie odnowione. Jakiś nagrobek, grobowiec. Pisze, że chyba Andrzej Piotr Stadnicki. No a ponieważ ma tu buławę, no to widocznie jakiś hetman, rycerz, coś takiego. Prawda, tutaj herby u góry. I tu zawsze była woda święcona i, i punkt przyjmowania mszy, no ale w tej chwili widzę, że coś jest pusty, mimo tego, że pisze, że do dwudziestej pierwszej trzydzieści w niedzielę. A tu obraz, prawda? Tutaj z powrotem ten piękny, odnowiony nagrobek. Tu mamy początek dominikańskich krużganków, na których ludzie się kręcą i są różne epitafia, obrazy, et cetera. Prawda? Ja chciałem jeszcze tylko zwrócić uwagę na to, że tu jest ta właściwa, przepraszam, właściwa zakrystia, w której miał być brat dyżurujący, ale go nie ma, nie ma go. To ja tylko tutaj przez, przez drzwi pokażę,
Wysłał do nich swoich posłańców.
pokażę pomnik Iwona Odrowąża niedaleko ołtarza, prawda, biskupa krakowskiego, i pokażę tylko jeszcze odnowiony piękny ołtarz główny kościoła Trójcy Świętej Dominikanów w Krakowie.
Litował się nad swym ludem. Oni jednak lekceważyli słowo i wyśmiewali się z jego proroctw. Spalili też Chaldejczycy świątynię Bożą i zburzyli mury Jerozolimy. Wszystkie jej pałace spalili i wzięli się do niszczenia wszystkich.
I to by było na tyle. Amen, amen, amen.
Zabrał wspomniecza resztę król i wprowadził.